Idziemy na Venice Beach. Jest to nasza ulubiona plaża. Cały czas otrzymuje najwyższe rankingi w czystości wody tutaj w Pacyfiku. Wchodzimy teraz na, to się chyba nazywa Boardwalk. I ogólnie to miejsce jest drugim najczęściej odwiedzanym miejscem w SoCal, czyli w południowej, w południowej Kalifornii. Na pierwszym miejscu jest Disneyland. Jest tu masa ludzi. Przez to, że jest tak duża ilość ludzi, też jest mnóstwo różnych stoisk, dużo zwariowanych ludzi. Wieczorami robi się tutaj najbardziej ciekawie, bo bardzo dużo młodzieży się tu schodzi. Są różne koncerty, koncerty, takie mikrokoncerty. Ludzie sami sobie organizują. Negatywną rzeczą jest to, że jest bardzo dużo bezdomnych, ale oni w żaden sposób nie przeszkadzają i też nie zbierają kasy, nie żebrzą, czy nie żebrają. Chociaż czasami można spotkać. Ostatnio, gdy tutaj widzieli, byliśmy, widzieliśmy kolesia, który miał karteczkę przyczepioną, że jedyne, czego od nas oczekuje, to zioła i plasterka pizzy. To mu jest wystarczające do życia. Po prawej stronie mamy plażę, a po lewej stronie są również budynki mieszkalne, jak i motele i bardzo dużo sklepów. Tu jest świetne miejsce na pamiątki z L A. Jest bardzo dużo rzeczy w bardzo przystępnych i rozsądnych cenach. Na przykład można dostać trzy t-shirty w bardzo fajnej jakości za dwadzieścia dolarów. Jesteśmy w Kalifornii, czyli mnóstwo osób nienawidzi tutaj Trumpa. Jeśli ktoś potrzebuje uzdrowiciela, wszystko tu jest, naprawdę. O, zaraz chyba powinniśmy przechodzić koło e, sklepów sprzedających medyczną marihuanę. E, ogólnie teraz w Stanach, aby dostać e, marihuanę, należy iść do lekarza i chyba do tych, w tych sklepikach też są ludzie, którzy posiadają licencję e, na przepisywanie jej. Najprostszym sposobem jest powiedzenie, że mamy trudności ze spaniem i nam przepiszą. E, na razie jeszcze rekreacyjna marihuana nie jest legalna, ale w dwutysięcznym, od dwa tysiące osiemnastego powinna być legalna. Bardzo dużo artystów żyje na Venice Beach i utrzymują się głównie z tworzenia różnych rzeczy z desek, do jeżdżenia, malując obrazy, wykonując małe rzeźby z metalu. Najczęściej jednak można spotkać obrazy. O, tu jest coś ciekawego. Wcześniej nie widzieliśmy. Mamy policjantów na koniach. Jeszcze nie widziałem w Stanach policji na koniach. Fajnie to wygląda. O, jakie mają duże pałki, żeby mogli sięgnąć każdą osobę z konia, nie schodząc. Niezłe. Te pałki <laughs> wyglądają jak miecze drewniane.
Zawsze jest tu coś ciekawego. E, dziwi mnie, że dzisiaj nie ma, nie widać żadnych show, gdzie ludzie się gromadzą na tym całym tutaj deptaku. A i niedawno pojawiły się tutaj maszyny z okularami Snapchata. E, przez pierwsze kilka tygodni ludzie tutaj stali i protestowali przeciwko social mediom, ale to już się skończyło. Ale na pewno Venice Beach jest świetnym miejscem na różnego typu pamiątki. Zbliżamy się już powoli do centrum Venice Beach. Tam powinny być jakieś show, jakieś show. Przeważnie te show są takie same, ponieważ oni są nastawieni na nowych turystów. I ci nowi turyści no nie widzieli tych show i są bardzo zafascynowani wszystkim. Jest bardzo dużo e, studiów tatuażu. Nie wiem, czy widać, ale tam w oddali już są jakieś koncerty, ludzie grają na bębnach. E, ten cały resort został kiedyś kupiony przez e, milionera w tysiąc dziewięćset czwartym roku e, i został nazwany Venice of America i chyba w tysiąc dziewięćset piątym powstało Venice Beach. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku Venice jest e, centrum e, kultury dla artystów i różnych wykonawców. Tutaj można sobie kwatery wynająć. Studio tatuażu, a po prawej stronie mamy marihuanę do kupienia. Nie wiem niestety, jaka to jest ilość za czterdzieści dolarów. To są prawdziwe pająki, tak, tarantule. I bardzo różne one są. No. Nice. Kolejny sklep z medyczną marihuaną. Tak, to się nazywa medyczna, bo pomaga w zaśnięciu na przykład albo na uspokojenie. Przed nami widać już zgromadzenie ludzi, czyli jest jakieś, czyli jest show. Podejrzewam, że to będzie skok przez e, sześciu lub siedmiu ludzi. To prawdopodobnie jeszcze potrwa z dziesięć minut. To całe show trochę trwa, za jakieś pół godziny, dlatego najlepiej pójść dalej i wrócić za jakiś czas. Oni je powtarzają przez cały dzień. A w większości tych sklepów nie można płacić kartą, dlatego dobrze mieć ze sobą e, gotówkę. O, w tamtym ty- dwa tygodnie temu byliśmy tutaj na hot dogu. Są świetne. Polecamy. Jeden kosztuje pięć dolarów. Bardzo dużo osób jest przyjaznych, pomimo tego, że wygląda groźnie. Oni naprawdę są bardzo przyjaźni. Czasami sami zaczynają rozmowę. Jesteśmy teraz na sportowej części Venice Beach. E, tu jest kilka boisk. Są one przeważnie oblegane i ciężko jest tutaj się wbić. Już od samego rana te boiska są pełne.
Przed nami znajduje się najsłynniejsza na świecie outdoor gym, czyli siłownia zlokalizowana na zewnątrz, na świeżym powietrzu. Wiele lat temu Arnold Schwarzenegger e, uczęszczał tutaj, była to jego ulubiona siłownia. W obecnych czasach przy odrobinie szczęścia można go również spotkać. Czasami sobie ćwiczy, czasami przychodzi e, ze znajomymi. Niestety nam się nigdy nie udało go spotkać, ale na YouTubie są filmiki, na których widać, e, jak tutaj przebywa w ostatnich czasach. A tutaj można uprawiać street workout. I chyba idę się wspiąć na, na linię. Czasami naprawdę dobrzy ludzie tutaj są. Bardzo wyćwiczeni. To jest jedna z najlepszych parków takich do street workoutu, jaki widziałem do tej pory. Wow, to było niezłe. A tuż obok znajduje się plaża. Dzisiaj jest niezwykle dużo ludzi na plaży. Być może jest to spowodowane tym, że w Stanach ten weekend jest Dzień Ojca, bo przeważnie te plaże są bardziej wyludnione. I teraz znajdujemy się również w samym centrum Venice Beach, także też może być to odpowiedź na tak bardzo zagęszczone plaże, jak na L A oczywiście. W L A przeważnie plaże, świe-, plaże świecą pustkami. Nie wiem, czy poznajecie ten domek ratownika, a powinniście to rozpoznawać z takiego serialu jak Baywatch, czyli Słoneczny Patrol, który był nagrywany właśnie na Venice Beach. Wszystkie sezony, z tego co pamiętam, były nagrywane właśnie tutaj. Jest lekka mgła, co mnie trochę dziwi. Tak byłoby widać Santa Monikę i, e, bardzo znany diabelski młyn na molo w Santa Monica. Ludzi jest naprawdę dużo jak na Venice Beach. Nie przypominam sobie, abym w tym roku sprawdzał temperaturę wody w, e, w Pacyfiku. Myślę, że czas to nadrobić. O, nie jest taka zimna. Ogólnie woda w Kalifornii jest chłodna, bo tutaj są zimne prądy wody. Znaczy chłodna, podejrzewam, że jest taka jak w Bałtyku.
Ale nie można oczekiwać wody jak na przykład w Miami czy na Filipinach. Woda jest w sam raz, aby się zamoczyć. Nie dziwię się, że tak dużo osób jest w wodzie, bo jest naprawdę przyjemna. W Los Angeles woda jest dużo cieplejsza niż przy San Francisco. Różnica temperatury to jest gdzieś około pięciu stopni. Tak przeważnie jest pięć stopni różnicy na korzyść Los Angeles. Zmierzając w stronę tego skupiska palm, zajdziemy do graffiti, które są co pewien czas zamalowywane, aby artyści mogli co chwilę tworzyć coś nowego i rozwijać się. Dzięki temu przeważnie pomalowane są tylko te ściany i nie trzeba walczyć z graficiarzami. Sprawdziliśmy z ciekawości, jaka jest populacja L A, bo to miasto jest naprawdę ogromne. I samo L A ma około dwóch i pół tysiąca, dwóch i pół miliona ludzi, ale L A to jest również Santa Monica, Venice Beach. Wszystkie te miasta są połączone, Jedy-, jednak od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku e, inne miasta nie wciągają mniejszych miasteczek, tylko po prostu stykają się ze sobą, tworzą jedno miasto, wszyscy wiedzą, że to jest L A. E, I te inne miasteczka traktują trochę jako dzielnice, czyli taki Venice to jest dzielnica, Santa Monica to jest dzielnica, Inglewood to jest dzielnica. Wziąć pod uwagę całość tego miasta, czyli tak jakby wziąć pod uwagę Trójmiasto w Polsce, to populacja jest osiemnaście i pół miliona. To są te graffiti, o chyba ktoś skończył dopiero co. Niektóre, o, a tam przed, przed nami ktoś maluje. Dziwne, że nie mają masek, przeważnie ludzie malują graffiti w maskach. Z tej strony już nikt nie maluje, ludzie tylko przy tym siedzą i palą zioło. Na Venice Beach, gdziekolwiek się nie pójdzie, czuć tylko zioło. Wszędzie, czuć w powietrzu zioło. Za nami znajduje się słynny symbol Venice Beach.
Seven X E U seven eight nine.
Mam nadzieję, że GoPro go obejmie. Teraz będzie ten skok, na który wcześniej czekaliśmy. O, był to bokiem wykonany skok, nieźle.
Hey, make some noise. Your ass can't do that. Make some noise. Now, wait, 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 wait.
Ale widać,
There's more. Now give us more money, damn it.
niektórzy na plaży bawią się w taki sposób. Tak wyglądają duże amerykańskie mewy. Są większe, chyba dwukrotnie większe niż te, które możemy zobaczyć w Polsce. W bardzo tolerancyjnej Kalifornii nie mogło zabraknąć budki ratownika, która jest w barwach tęczy. Nagrać, jak wygląda budka ratownika. Jest taka mała, hello. <laughs>
So here it is. It's not too exciting in here, but
A, yeah, but the view, yeah, you can see really everything here. I thought that the distance, the height is not enough, but you can see really everything.
yeah, it, it definitely helps.
Okay, thank you very much.
Yeah, of course.
Have a great day.
Have a good day.
Rowery dwuosobowe są również bardzo popularne. Niżej założone spodnie, jakie widziałem. Myślałem, że tylko dzieciaki potrafią aż tak nisko je założyć, ale jednak nie.
That is a it. I'm fucking faggot. You the weirdo.
Tak, i oni są, tak, oni chyba palą cały czas zioło. Co pewien czas policja tutaj się przechadza. Tutaj mamy niezły Dodge chyba, policyjny, tak. Wcześniej opowiadałem o znanym filmie Baywatch, e, który w filmie, serialu, e, który był nagrywany tutaj w Venice Beach. E, bardzo znanym innym filmem jest Speed z Keanu Reevesem. Jak również też ostatnio oglądaliśmy ciekawy film, był on z zespołem Tenacious D, e, The Pick of Destiny, jeśli pamiętam dokładnie ten tytuł. Ten film był również tutaj nagrywany. Aby skojarzyć ten film The Pick of Destiny, śpiewali oni w tym filmie piosenkę The Greatest Song in the World. Jesteśmy teraz na bardzo słynnym skateparku w Venice. E, W, tym tygo- w ten weekend jest Dzień Ojca w Stanach Zjednoczonych i dlatego dzisiaj bardzo dużo dzieciaków tutaj jeździ, które są naprawdę bardzo dobre. Spójrzcie na nie. Wow! W tym skateparku bardzo dużo znanych skaterów jeździło. Wow. E, Jeśli odcinek wam się podobał, to zasubskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. Cześć! Na Boardwalk widzimy bardzo dużo ciekawych rowerów i ludzi.